Nigga, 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 nigga. Cześć, witajcie, tutaj Pajro, ze mną jest.
Tasaka, siemanko.
I to jest taki odcinek... A w sumie to tak, witajcie w naszych nowych sezonach.
Tak, dokładnie.
Yy, I to jest taki odcinek bardziej informacyjny, na czym w ogóle te sezony będą polegały i T P i T D, tak?
Tak, dokładnie, ale oczywiście Pajro zaczęliśmy sezony, ja mam drugi sezon, ty masz trzeci i oczywiście Pajro musiał przywitać się tak, jakby brał marihuanę albo koks nosem, nie wiem, po prostu jego wszystkie z-, normalnie te przywitania są takie zamulające, że musisz coś z tym zrobić.
Potrzebamy. Ale po prostu ja nie biorę żadnym nosem, tylko uchem.
Aha. Dobra, wyjeżdżamy z naszej dziupli.
Widzisz?
E, I od razu na wstępie jeszcze wam powiem, że no muszę was przeprosić, no, że nie było tak długo odcinków z tego Play Your Life'a naprawdę, bo no ale...
Dokładnie. Siadaj na kolana i proś o przebaczenie.
Tak, no ja już siedzę na kolanach ogólnie. Przepraszam, a nie proś.
Ale na kamerce to ja to w ogóle wiesz, wszystko musimy to widzieć, prawda?
No dobra, ale słuchajcie, po pierwsze, byłem na wakacjach, więc to, no wakacje, no trzeba było gdzieś wyjechać, byłem nad morzem, więc nie było, nie miałem szansy, żeby nagrać coś. A po drugie, nasza kochana administracja, nie przerywaj mi, nasza kochana administracja dała mi takiego bana, że gdy wróciłem z wakacji, jeszcze musiałem go odczekać.
Wandal.
Więc w ogóle to było totalne nieprzemyślane, bo dostałem bana za C B K, a tak naprawdę pogodziliśmy się ze wszystkimi, nikt nie miał spin, ale administracja musiała oczywiście nam dać tego bana, więc okej, koniec o tym. Pajro, teraz ty coś powiedz.
Mi nie dali.
No bo ty, no ty taki miły jesteś oczywiście.
Nie. Jestem grzeczny.
Okej.
Jestem znany z tego, że jestem miły. Przecież każdy mnie uwielbia i lubi.
No.
No, dobra, to wkraczamy na nasze dzielnicę.
Tak, Los Santos jest ogólnie takim miastem, gdzie będziemy już grali w tym drugim sezonie. Bo sezon drugi jest gangsterski, nie?
Mhm.
Wiecie, o co chodzi.
No.
Koks, dziwki, narkotyki, w ogóle wszystko.
Nie, no bez przesady, wiesz, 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 już, już wyrażaj się, bo jeszcze C B K będzie.
Gangsta taka. No, no tak. Sorry.
Ale powiem, to tak, to ten sezon będzie polegał na tym, że będą różne eventy
No.
i, i muszę ci powiedzieć, że nie przemyśleliśmy jednej rzeczy.
Jakiej?
Bo w następnym odcinku już tak mi się wydaje, że powinien być event, prawda?
Dlaczego? Nie, to nie będzie tak.
E, to co będziemy robili w drugim odcinku?
Słuchaj. No, bo ja jeszcze mam kilka. To ja ci nie mogę teraz powiedzieć, bo wszyscy będą o tym wiedzieć, więc...
No ale...
No nie mogę ci teraz powiedzieć, powiem ci...
To co będzie w drugim odcinku?
No powiem ci, jak przestaniemy nagrywać. O, Pajro, ty jesteś taki genialny, no i zaraz rozwalimy sobie auta.
Bo ty nie umiesz jeździć.
Aha, tego.
Nie rozwaliłeś, wszystko dobrze.
No w następnych odcinkach, no ja co? Ja będę musiał znaleźć jakąś dzielnię, żeby sobie kupić dom w Los Santos.
No ja też.
No i w ogóle. To dużo ludzi będzie tego. Ja mam dużo pomysłów, ja przez te wakacje bardzo dużo o tym myślałem, więc naprawdę będzie...
Ale panie, bo ludzie muszą wiedzieć, bo chyba w następnym...
Nie, bo jeżeli... Ty nie rozumiesz, my będziemy... Ja nie chcę spoilerować ludziom.
Ty, ale no tak, ale to co ty chcesz, gdzie im chcesz powiedzieć, że będą wiedzieli o wszystkim?
No każdy odcinek jest inny, tak? I każdy odcinek...
Panie, bo chodzi mi o to, teraz mnie wysłuchaj, nie przerywaj mi, że bo my mamy robić eventy, prawda?
No tak, ale eventy będą z tygodniowym wyprzedzeniem.
No, no to w następnym odcinku już powinien być event.
Nie, bo dzisiaj... Nie kłóćmy się o tym, Boże. Pajro, ogarnij się!
Dobrze, to ty mów, ja nic nie mówię, ja tylko nagrywam to, co ty chcesz pieprzyć.
Chodzi po prostu o to, że będzie ten, będą, będzie masa eventów, tylko chodzi o to, że ja zrobię coś takiego, że po pierwsze powiem wam w jednym odcinku to i jeszcze na forum wam dam takie zaproszenie.
Zara, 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 te sezony mają być w... razem, no razem mamy je nagrywać, już nie?
No tak, no powie...
Co ty, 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 co ty powiesz?
<laughs> Powiemy wam. Zrobimy wam takie zaproszenie na forum z tygodniowym wyprzedzeniem, żebyście się mogli tam zadeklarować, czy będziecie, czy też nie będziecie.
No, no, no.
Wiecie, o co chodzi. Tak będzie w moim razie.
Na forum, tak?
Tak, na forum.
Dobrze, dobrze. Pamiętajcie, na forum pa, tam pylife kropka pl.
Taką... No. No.
Link w opisie.
Ja tam nie udostępniam. No.
Czemu?
Ma, macie w tym, dobra. Gdzie ty tam? Chodź na dół, bo tam zjedziesz. Albo dobra, jadę do ciebie tam do góry, bo tak krążki.
Jadę zobaczyć, bo tutaj możemy robić eventy różne zaczynać.
A no właśnie, tu by było fajnie, ale wszyscy by się tutaj ten walili o ścianę.
O, ale by była masakra czysta, no a tak jak lubimy.
Mhm, ta, a potem by było, a gdzie fiksy?
<laughs>
No i ten sezon będzie taki gangsterski, nie? Wiesz o...
Fiksuł mechanika za kasę.
No, za którą możecie wygrać na tych eventach.
<laughs> Tak.
No tak, bo ja przygotuję tam sześć ka będzie na jeden event, więc wiecie.
No, ja też będę szykował.
Będą pytania, będą takie... No, cały pajro. No, ale o eventach jeszcze się wspomni potem. Co by tu jeszcze powiedzieć?
Hmm.
E, osoby do nagrywania. Chcesz jeszcze jak, może jakąś, zaprosimy jakieś osobę do odcinka na przykład?
Ty, no jeżeli tak, ale to muszą spełniać wymagania.
No tak, muszą się znać na tym, że wiesz, że tam to i to.
Tak, ale muszą się znać na tym, że muszą mieć dobry samochód. To jest po pierwsze.
<laughs> Duży sprzęt musicie mieć, więc to się liczy.
<laughs> Tak. No to może powiesz teraz, jakie auta pasują, tylko tak wiesz, po kolei.
Pasują auta gangsterskie. Przede wszystkim... Co to miało być?
Gangsterskie auta, weź!
No gangsterskie auta.
To co?
Pa dobra, po pierwsze, yy, lowridery, wszystkie lowridery się liczą, czyli od Savany do Tahomy, wszystko się liczy.
Może Infernus, co?
Liczy się Sabre, liczy się Buffalo, co się jeszcze liczy? To, co chciałeś kupić, Buccaner?
Buccaner, no. Buccaner jest taki gangsterski, naprawdę.
Buccaner. Mm, co się jeszcze liczy? Burrito może być, bo burrito takie...
O, Burrito bardzo by się przydało.
Mhm. No, fajnie by było.
No.
Co jeszcze? Co by się jeszcze przydało? Ale wiecie, o co nam chodzi. Na pewno jeżeli przechodziliście całą podstawkę G T A San Andreas, tego singla.
Nie, ale czekaj, czekaj. To te wszystkie auta, które teraz wymienił Tasaka się nadają, prawda?
Luju!
<laughs> To czekaj, zbiję od razu drugie. <laughs> Niechcący.
Nie, nie chcę. A za, ja mam pancerne światło. <laughs> Patrz to!
No, a mi już zbił, no, debil.
Pancerne światło Buffalo.
Weź to zbij!
Dobra, mniejsza z tym, zjeżdżamy stąd.
My nie jesteśmy pedałami, albo to zbijesz, albo jesteś pedał, no cóż, i nie będzie takiego.
Ogarnij się, Jezu, że ja mam światło, a że ty nie masz to.
Zbij to światło!
Ogarnij, nie da się, bo jest zbugowane jakoś strasznie.
<laughs> Zbij to światło, bo ludzie będą myśleli, że jesteś pedałem. A może...
<laughs> Powiedział największy.
No ale ja ci mówię, wiesz jak to się przyjęło?
Dobra, okej, cicho. Ja pierdolę mać, no nie da się zbić.
Szybciej!
O, zbiłem. Jeszcze mi się dymi teraz przez ciebie.
No to czekaj, to niech mi się też dym coli. Ej, co?
Nie, dobra, mniejsza z tym. O czym my gadaliśmy? No, to auta wiecie. Jeszcze wszystko wam powiem. To jest taki odcinek informacyjny w ogóle.
No właśnie, to tutaj powinno być wszystko zawarte w nim.
No to co jeszcze wam powiedzieć?
Ty, ale jeszcze chyba taką jedną niespodziankę będziemy szykowali, nie wiem czy to wypali. Jeszcze będę musiał się z tą skonsultować, bo o niej nie wiesz i teraz wymyśliłem ją. Ale to dobra, to, to już później.
Tak! Yy, wszyscy muszą wiedzieć, co będzie w następnych odcinkach. Ty wymyśliłeś jakąś śmieszną zagadkę i teraz mi nie powiesz. Brawo. Gdzie ty, co ty tam robisz? Wiecie, co się przed chwilą stało? Pyra wywaliło.
Coś ty zrobił?
Wywaliło Pyra ze Skype'a.
Ciebie!
Dobra, mniejsza z tym. Ale nagrywa ci się wszystko ładnie.
No wszystko.
No, no to co? No.
Ty, ale ty, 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 ty. Tak do ciebie mówię.
No.
Um, ja nic nie mówię, ale będą takie krótkie odcinki informacyjne.
No to no dobra.
Tak? Takie, takie dwusek-, tam, ten, dwudziestosekundowe odcinki będą wrzucane z ten, o wszystkie informacje o eventach i innych takich rzeczach, nie?
O, takie coś będzie, no faktycznie.
I to będzie jeszcze jakby nie seria, o, tylko takie, takie, takie jakby odcinki, kilka.
Informacyjne, one będą na tle Play Your Life, ale informacyjne. Wiecie, o co chodzi.
Mhm, dokładnie.
No takie krótkie, żeby po prostu dowiedzieli się czegoś.
Żeby się wiedzieli co, kiedy i jak.
No dokładnie. To jest fajne, mi się to podoba.
No.
No, to co jeszcze by tu powiedzieć?
Nie, no to, to już jest wszystko, nie? To zakończymy w dokach, nie?
No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, jeżeli chcecie więcej odcinków, jeżeli cieszycie się, że zaczynamy kolejne sezony, to dajecie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to też dajecie łapkę w górę. Jeżeli kochacie swoich rodziców, też dajecie łapkę w górę. I jeżeli uważacie, że Pajro to debil, też dajecie łapkę w górę.
Ale ty głupku!
Co?
Nie, no po prostu powiem ci po odcinku, najwyżej to wytniesz.
Nie, nie wytnę.
Wytniesz, wytniesz, chuju.
Dajcie po prostu lajki, bo lajki są fajne. Jeżeli dacie dis dislike'a, to znaczy, że jesteście tępi.
Weź się rozpędziłeś, już się pogrążasz.
Nie, ty się pogrążasz, po prostu, po prostu ciebie disują.
Nie, dobra, no to to było na tyle w tym odcinku.
<laughs> Co ty mówisz?
To na tyle by było w tym odcinku, tak.
Tak.
Ja się z wami żegnam, ja byłem Pajro, ze mną był dzisiaj ten.
Tasaka, siema.
Ten.
No, ten, ten Sren i po prostu widzimy się na serwerze i w następnych odcinkach.
E, ej, nie, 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 nie.
Co?
Nagrywasz jeszcze?
No nie. No tak. <laughs>
No to jeszcze ten, jeszcze trzeba pozdrowienie kilka, co nie?
E, faktycznie. Jedno pozdrowienie mam.
A ja mam, trochę mam.
Ja mam jedno, więc ja zacznę.
To mów.
Dzisiaj tylko leci do kapitana Elite. Pozdrawiam cię serdecznie, ziomeczku.
O, no ja też go pozdrawiam, bo też mówił, że ten, że się nim z niby, niby się z nim znam, ale ja go nie znam.
Ja też go nie znam, ale cię pozdrawiam. Kapitan Elite.
Dobra, a ja pozdrawiam jeszcze tak, y, Ketanix oraz Kravina, moich kolegów, którzy zaczynali ze mną na tym serwerze, wrócili wreszcie na niego, dali radę. Jeszcze Blackmana, Retro, Rizraza i Olsza Kapyly.
No, to ja też ich pozdrawiam. Żeby nie było.
Także no, dziękujemy za oglądanie, lajki i po prostu czekajcie na kolejne odcinki oraz informacyjne, takie mini.
Jezus, Pajro, jak ty to pięknie powiedziałeś. Normalnie pierwszy raz, pierwszy raz takie ładne zdanie skleiłeś.
Słucham?
Dobra, trzymajcie się po prostu i do następnego. <laughs>
<laughs>
Widziałem to.
O shit, co ja zrobiłem?
Ja mam to na odcinku, ale okej. Dobra, czekaj, po...
Ja teraz mam to na odcinku, ty jak ja... Ta podmianka jest zwalona, bo...
pomogę ci.
Czekaj, nie, nie podnoś, nie, proszę, nie obracaj. Nie.
Czemu?
Próbuję to rozbujać, czekaj.
No przecież nie rozbujasz tego.
Dobra. Rozbujam.
Nie.
Nie rób. No jak, Arciul?
Dobra, trzymajcie się w takim razie. Siemano.
Cześć. Ty.